Zapraszam do relaksacji. Ta prosta metoda odczuwania ciepła w ciele pozwoli na znalezienie chwili wytchnienia, zrelaksowania, harmonii. Jest to znakomita metoda, by podczas zajętego dnia znaleźć chwilę oddechu. Tekst będę czytał w pierwszej osobie, tak jakbyś sam mówił do siebie. Leżę wygodnie. Bardzo wygodnie. Jestem spokojny. Zupełnie spokojny. Zamykam oczy. Odprężam wszystkie mięśnie ciała. Czuję, jak napięcie mięśni ustępuje. Ustępuje powoli i całkowicie. Oddycham lekko i spokojnie. Odczuwam spokój. Błogi, kojący spokój. Ciepło przepływa przez moją lewą rękę. Płynie od ramienia w kierunku dłoni. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej. Jeszcze wyraźniej. Lewa ręka jest coraz cieplejsza. Oddycham lekko i spokojnie. Ciepło teraz przepływa przez moją prawą rękę. Płynie od ramienia w kierunku dłoni. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej. Jeszcze wyraźniej. Prawa ręka jest coraz cieplejsza. Oddycham lekko i spokojnie. Ciepło zaczyna przepływać przez moją lewą nogę. Płynie od pachwiny do stopy. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej. Jeszcze wyraźniej. Moja lewa noga jest coraz cieplejsza. Oddycham lekko i spokojnie. Ciepło zaczyna przepływać przez moją prawą nogę. Płynie od pachwiny do stopy. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej. Jeszcze wyraźniej. Moja prawa noga jest coraz cieplejsza.
Oddycham lekko i spokojnie. Z rąk ciepło promieniuje na klatkę piersiową. Z nóg przesuwa się w kierunku brzucha. Czuję szczególne ciepło w splocie słonecznym. Mój splot słoneczny jest bardzo ciepły. Ze splotu słonecznego płynie strumień ciepła. Ciepło ogarnia całe moje ciało. Moje ciało jest ciepłe tak, jakbym zanurzył się w ciepłej kąpieli. Jedynie moje czoło pozostaje chłodne. Czoło zawsze jest chłodne. Jestem całkowicie odprężony i ciepły. Jedynie moje czoło pozostaje chłodne. Pozostań w tym stanie co najmniej 5 minut. Następnie policz w myślach od 1 do 5 i spokojnie otwórz oczy. Poleż jeszcze chwilę z otwartymi oczami. Obserwuj uczucie głębokiego spokoju, którego doświadczasz. Zatrzymaj je w sobie. Uczucie ciepła powoli odpływa od ciebie i ciepłota ciała powraca do stanu normalnego. Teraz, pełen energii i spokoju, możesz powrócić do codziennych wyzwań.